Hej kochane! Można już śmiało powiedzieć, że oficjalnie nastała wiosna i mniej więcej w tym okresie, a dokładniej zaraz po majówce, moja skrzynka umiera. Ponieważ ten okres zdecydowanie najbardziej sprzyja poznawaniu nowych ludzi przez wyjazdy majówkowe, imprezy outdoorowe, grille, festiwale i tak dalej, i tak dalej. Kiedy wychodzimy z domu po półrocznym zimowaniu, zachowujemy się trochę jak ćpun, który po odcięciu od narkotyków nagle dostaje cały worek kokainy. I podobne zachłyśnięcie zdarza się, kiedy trafiamy na jakiegoś faceta. Normalna dynamika poznania jest jak niedzielna przejażdżka samochodem. Jazda jest spokojna, poznajecie się, przyjaźnicie się, stopniowo uczucie zamienia się w coś więcej, więc chodzicie na randki i nagle zostajecie parą. Druga dynamika jest jak Robert Kubica, który przed feralnym wypadkiem jeździł w W R C. Pobijał rekordy prędkości, jednak ilość wypadków i tym samym skasowanych samochodów wprawiała jego sponsorów w depresję. W takiej sytuacji jednego dnia się poznajecie, następnego lądujecie w łóżku, a trzeciego dnia planujecie już wspólne wakacje. W przypadku niedzielnej przejażdżki, mimo iż sprawy idą wolno, ryzyko wypadku jest minimalne, dlatego że podchodzisz do tej relacji racjonalnie. Nie szarżujesz, nie naciskasz, dajesz waszej relacji czas na rozkwit poprzez właśnie poznawanie się. Nie zachłystujesz się prędkością, dlatego ryzyko przytłoczenia faceta waszą relacją jest niewielkie. W przypadku rajdu W R C sprawy dzieją się pomiędzy wami z ogromną prędkością. Czujecie się jak na haju i wasza relacja w przeciągu tygodnia posuwa się dalej niż u niektórych par przez rok. Jednak przy takiej dynamice, podobnie jak w W R C, ryzyko wypadku jest znacznie większe. Wypadkiem może być nagłe uczucie przytłoczenia tempem rozwoju waszej relacji, ogromna kłótnia, która kończy się zerwaniem, czy nagłe uczucie wypalenia po kilku bardzo intensywnych tygodniach romansu. Po czym poznać, że wasza relacja posuwa się za szybko? Oznaką, że sprawy toczą się między wami zbyt szybko, jest to, że kiedy po intensywnych momentach spędzania ze sobą czasu łapiesz uczucie zadyszki, zmęczenia, takiego dziwnego wrażenia, że właśnie przebiegłaś maraton, mimo iż nie ruszałaś się z kanapy przez kilka dni. I na podświadomym poziomie twój mózg sygnalizuje ci, że może warto złapać oddech przed kolejnym odcinkiem. Prostym testem, który przeczytałam kiedyś na Reddicie, jest test kluczy do domu. Jeżeli relacja z kimś rozwija się w szaleńczym tempie, zachowujecie się już jak długoletni związek, planujecie wspólną przyszłość i tak dalej, to zastanów się, czy zaufałabyś tej osobie, dając jej klucze do własnego domu. I ten prosty test może sygnalizować Ci, że Wasza relacja porusza się zbyt szybko, ponieważ jeżeli na taką myśl odczuwasz opory lub niepokój jakikolwiek, oznacza to, że tak naprawdę nie ufasz temu facetowi tak, jak Ci się wydaje. Jest to również sygnał, że pominęłaś naprawdę fundamentalny krok w rozwoju Waszej relacji, jakim jest budowanie zaufania.
Przenikanie często objawia się w mediach społecznościowych, gdzie nagle w przytłaczającej większości wrzucanych przez Was treści zaczynacie pojawiać się jako para, a nie jako jednostka. Pokazujecie się razem w Waszych relacjach, wrzucacie wspólne zdjęcia razem, zmieniacie sobie zdjęcia profilowe na wspólne, zmieniacie nawet y, nazwisko dla żartu, bo <laughs> jesteście już sobie jak małżeństwo przecież. Generalnie macie potrzebę pokazywania Waszego uczucia całemu światu, co czasami podchodzi już pod ekshibicjonizm. Sygnałem, że Wasza relacja w takim wypadku porusza się zbyt szybko, jest zacieranie Waszych naturalnych granic jako jednostek. Czyli coś, co wcześniej było prywatne, nagle staje się publiczne. I to często objawia się tym, że wszyscy wiedzą o Waszych kłótniach, o tym, o co się kłócicie, o tym, jak do siebie mówicie pieszczotliwie, czy o Waszych inside joke'ach, których nikt poza Wami nie rozumie. Więc pokusa wciśnięcia gazu, kiedy poznajecie kogoś, do kogo czujecie chemię, jest ogromna. Jednak pamiętajcie, że czasami warto też nieco wcisnąć hamulec, zaliczyć parę punktów mniej i dojechać do mety całym samochodem, niż pełną prędkością rozbić się gdzieś na zakręcie. Oczywiście zbyt wolna jazda również nie jest dobra, ale o tym powiem kiedy indziej. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, życzę Wam miłego weekendu majowego i widzimy się już wkrótce. Pa!